Kierowca osobowego Peugeot trafił do szpitala po zderzeniu z dostawczym iveco. Do wypadku doszło przed dziesiątą w Lesznie na Alejach Konstytucji trzeciego Maja, tuż za zjazdem w ulicę Kiepury.
Aspirant sztabowy Paweł Mencel. Uczestniczymy w wypadku drogowym. Samochód ciężarowy zderzył się z samochodem osobowym Peugeot sto sześć.
Ten Peugeot wyrzucony poza drogę, on prawdopodobnie do jazdy już się nadawać nie będzie.
No, widzimy dość znaczne uszkodzenia, także chyba do jazdy nie będzie się nadawał i jest w tej chwili na poboczu.
Przerysowana burta tego dostawczaka, pewnie jakaś zmiana pasa.
Trudno mi jest to ocenić. Myślę, że dochodzenie policji to ustali. Na pewno ktoś musiał wymusić pierwszeństwo przejazdu.
Czy ktoś trafił do szpitala?
Tak, kierowca, do szpitala trafił kierowca samochodu Peugeot sto sześć, starszy mężczyzna.
Pan tym dostawczakiem jechał, tak? Skarżył się pan, że świadkowie byli i zniknęli.
Tak. No zniknęli oczywiście wszyscy od razu, nie?
A jak to wyglądało? Pan jechał tym dostawczym autem w stronę, w stronę McDonalda.
No McDonaldu, no jadę i jadę sobie środkiem, ten pan tutaj wjechał na ten pas, spod, tak, z, z Kiepury.
On wyjeżdżał z Kiepury?
No i nie wiem, czy nie zerknął w lusterko, ja jechałem cały czas tym środkowym, no i zobaczyłem go przed, przed maską, nie?
Przerysował panu prawą burtę.
Burta, tak, no i zdążyłem odbić lekko w lewo, no ale jeszcze, jeszcze go burtą zahaczyłem, nie?
Pan wiezie e, okna, ocalały wszystkie?
Okna. Tak, wszystko jest okej, tylko.